Siemano, siemano, witajcie w kolejnym odcinku z gry LEGO Harry Potter lata jeden cztery. I kontynuujemy oczywiście nasz drugi rok w Hogwarcie. Ostatnio znaleźliśmy w łazience jęczącej Marty dziennik, który nas wsysnął, że tak powiem. I weszliśmy we wspomnienia Toma Riddla, czyli jak wiecie, to był, to jest przyszły Lord Voldemort. I dowiedzieliśmy się, że Tom Riddle wkopał Hagrida, że to niby on otworzył komnatę tajemnic, że to niby on yy, potwora hodował, a tym potworem, znaczy ten potworem, którego on miał, był po prostu zwykły pajączek, jeden z takich, jakie tu są. Yy, I Hagrida wyrzucono ze szkoły, zabrano mu różdżkę i tak dalej. A my teraz musimy iść za pająkami, co właśnie uczynimy. uczynimy. I gdzie nas to zaprowadzi? Prawdopodobnie do zakazanego lasu, jak dobrze pamiętam. Czyli chyba będzie tu sporo do przejścia. W górę czy w prawo? Chyba tu. Tu czy nie? Nie, do góry. Aha, w sumie ja na pająki nie patrzę, no głupi jestem. Przecież mam iść za pająkami, nie? Tu, tu powinniśmy wyjść chyba na dziedziniec i z dziedzińca przez most gdzieś w stronę chatki Hagrida. No zobaczymy, czy tak to będzie działało. Jakieś małe przycinki tu miałem. No, idziemy. Gdzieś chyba miniemy chatkę... Tfu. Miniemy chyba chatkę Hagrida i będziemy szli do lasu. I dobrze wiecie, co się tam będzie działo. Nie wiem, coś mi, coś mi lekko laguje. Mam czterdzieści F P S ów niby. Nie wiem, co jest. Co on tu stworzy z tego? No i kto mi powie, co to jest? Aha, nie, jakiś po prostu skała, którą musimy oczyścić. I co, i tyle? Męczyłem się, żeby parę kasy dostać. No dobra, podlewam kwiatki i co? Dobra, nie chce mi się bawić. Aha, czekaj, chwila, bo my widzę, że tu jeszcze musimy te kamienie oczyścić. To może jak jakieś kombo zrobimy, to wtedy to będzie działało.
Tylko czemu tej miotły się nie da użyć? Aha, dobra. Dlatego. No, czyście, czyście. Białe na kamieniach. Ciekawe, kto to zrobił. No, złoty klocek. Przyda się. Aha, fajnie, że Lockhart spieprza przed laskami. Okej, idziemy zrobić tą misję wreszcie. Nie, to idziemy do chatki Hagrida jednak. Do środka. A co jak rozwalę te chochliki? No co jest? A dobra. Czyżbyśmy musieli zasadzić kartofle? Teraz nie wiem, co mi to dało. Aha, nic. Jakieś zielsko Hagridowi zasadziłem, znowu na niego będzie. I co? Hagrid posrany. Aha, boję się, że go zabiorą do tego. Boję się, że go zabiorą do Azkabanu za to, że niby kiedyś otworzył niby on komnatę tajemnic, to że niby teraz też to nie on zrobił. I dla bezpieczeństwa chcą go posadzić w kiciu. Co mamy? Dumbledora z Corneliuszem Knotem, czyli ministrem magii. I powinien mieć cytrynowo-zielony melonik, a nie czarny. Co to ma być? Mamy i Lucjusza, Lucjana Malfoya. Ja też Dumbledora chcę skazać. Ale dupa chyba mu się nie uda. No, a Harry, Hagrid właśnie powiedział, muszę przetłumaczyć. Idźcie za pająkami, one was zaprowadzą, bla bla bla, coś tam. Nie pamiętam dokładnie, jak to tam szło. Ale widzę, o dobra, jesteśmy już w zakazanym lesie. I wiem, że tutaj nie fajnie się chodzi.
I chcę te niebieskie klocki pozbierać, bo widzę, że ich tu jest sporo. Tylko pewnie do tego jest potrzebna... Albo nie, bo... Wydaje mi się, że szłoby tu z tego zrobić jakieś... Nie wiem, jak to nazwać. Bo myślałem, że może miotłę, ale... Może nie. Takie podesty są czasem do, do stworzenia. To co to? Co to jest? Aha, na tym mogę skakać wyżej. Aha. Czyli robię coś takiego i hop. Dobre. Jeszcze. Nie odpuszczę im klocków. Czyli musimy tu wyskoczyć i pomóc reszcie. Nawet Kieł z nami poszedł. No tak, przecież był na filmie. Musimy im pomóc dostać się tutaj do mnie. Nie działa tu nic. To jak ich tu mam zaprowadzić? Idziemy bez nich. A, tylko pytanie jak, no, jak nam jest potrzebny. Kieł nam jest potrzebny, no ale kieł, kłem się tam nie dostaniemy. Przecież on chyba nie wskoczy na... No, kłem nie damy rady wskoczyć. Fajnie, jeden na dziesięć. To mi jeszcze coś daje? Chyba że to mogę tam podlać. O, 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 o. O, właśnie, dokładnie. Powinien jakieś korzenie wypuścić albo coś, które się będziemy mogli powspo-, powspinać. Czy co, nie? Tylko widzę jakieś, co to były, nieśmiałki, czy jak, nie, jak to się zwało? Te, co, nie, nie pamiętam, jak one się zwały. One żyją na drzewach, z których robi się, produkuje się różdżki. Patrzcie, kieł takie dupne drzewo potrafiło obalić.
trzy na dziesięć. Miotły? No dobra, a co z kłem? Hello. O, chyba będę musiał wodę wypompować. O fuck. Uwolnić orkę! Nie wiem, mi się gdzieś Harry stracił, ale... Dobra. Gdzie tu się podnosiło do góry? Nie da się wyżej. Co to kurde jest? Chyba że tylko Harry potrafi. Skoro potrafi dobrze na miotle latać. Harry, Harry, Harry. No patrzcie gnoja, gdzie on się stracił. Zbugował się gdzieś. No co za idiota! Stał se tu, oby nigdy nic. Myślał, że Voldemort sam się zabije. O, i Harrym bez problemu się da latać. To rozumiem. Aha, mamy podest. O, przynajmniej idą, nie są takie, takie tępe jak Harry. Znowu ta marycha. Hagrid ją wszędzie chyba sadził w tym lesie. Dlatego jest zakazany, nie? Żeby nie było. Do góry da się tu wejść. Ja chcę tam wejść, bo tu jest postać. Oszukamy grę czy nie? Skoczy mi stąd. Nie, nie oszukamy. Minimalnie za wysoko.
sześć na dziesięć. Co? A, głupie chochliki. No i co, radochę macie? Powiedzcie, że tam jednak wejdę. Ha! Fajnie. Lepiej dla mnie. Nie ma to jak pokazuje mi sto dwadzieścia F P S-ów przy nagrywaniu. No normalnie mam około sześćdziesięciu, ale tu się chyba mało teraz rzeczy dzieje, więc nie ma dużych wymagań. siedem na dziesięć. Tu jest ósmy. I tak pewnie ominąłem wszystkie. No kurde, traf go. I co, mała wierzba bijąca. O fuck. Nie lubię takich terenów. Co, dotarliśmy? Jest! O, jest i Aragog. To jest właśnie to malutkie zwierzątko, które hodował Hagrid, któremu uciekło. E, e. Wolę cię zjeść. Ta i wielce Ron boi się pająków, ta. Ej, tu jest student uwięziony. Ja chcę uratować go. Co jest? Ryb go! O, nie wiem jak, ale uratowałem tego studenta. I w łeb go! Już się nauczyłem, pamiętacie odcinek Nora? To się męczyłem, kurczę, tyle czasu, żeby rzucać gównianymi gnomami do celu. Przytrzymujemy J, puszczamy i znowu klikamy i puszczamy. I co, już po nim, ale on chyba nie padnie. To z tego jak i tak przyszła cała rodzinka, cała familia na obiadek.
No i teraz powinno być taki wstęp jak tytyt, bo powinien nam przyjechać... O! Nasz latający Ford Anglia. Jazda, spieprzamy. A Harry, skąd on ma skuterek? Jaki przerąbany, wyczaił skąd. O, jedziemy, jedziemy! Jaki rozklekotany, masakra. O, wow, coś tu pewnie będzie do zebrania i mi się nie uda. O, wow, wow, wow. Jak to jeździ krzywo. Wow, wow, wow. I co, już? Jeszcze! No, no w sumie on nas powinien tak do granicy zakazanego lasu gonić, przecież w życiu by się nie pokazał na błoniach Hogwartu. Zbieramy wszystkie te monety, co się da. Głupie to jest, tu jest to, że na przykład jeżeli, na przykład o tu po prawej stronie mielibyśmy jakiś herb czy coś do zebrania, no to już dupa, nie zebraliśmy, no to nie mamy i trzeba będzie, trzeba wtedy przechodzić chyba od nowa całą yy, misję, żeby to dorwać. No już mamy ponad połowę kasy uzbieranej. A i tak nam się nie uda do końca uzbierać. Silnik siada powoli, chyba że paliwo się kończy. Co jeszcze? Nie odpuścił sobie jeszcze. O, chyba jest. O, mamy granicę zakazanego lasu. Jaka para. Dyniogłowy! I co? Udało nam się chociaż tyle, że przetrwać. A Hermiona ma krzywy ryj. Jakąś tam karteczkę mają? Nie, co to jest? Aha, no, że niby tym potworem, co zabija, to jest bazyliszek. O to chodziło. No, ale udało oczywiście nam się przejść kolejny poziom, nawet bez żadnej śmierci chyba, jak dobrze pamiętam. I mamy tą postać Rona, którą w Zakazanym Lesie dostaliśmy. sześćdziesiąt trzy procent True Wizard, to jest tak mniej więcej średnia, ostatnio było chyba sześćdziesiąt dwa procent. Tak, mniej więcej akurat. Uratowaliśmy studenta, czyli za niego klocka dostaliśmy, a drugiego klocka za przejście levelu. Także czekajcie na kolejny odcinek. Dalej to będzie chyba drugi rok. Możliwe, że już wejdziemy do Komnaty Tajemnic, ale nie jestem pewien. Także do zobaczenia. Pa, pa.